No hello, tutaj Purpose, słuchajcie, Guts and Glory, czyli tak naprawdę Happy Wheels 3D. I tak, ja wiem, ja nie grałem w Happy Wheels nigdy, no bo, ale stwierdziłem, że chcę wam pokazać tą grę, bo gra jest wyjątkowo brutalna. Ale to wyjątkowo brutalna, wyjątkowo paskudna, dlatego jest 18+ tam znaczek. No ale to no niestety, no tak jest i koniec, więc no sorry, no taka gra. Dobra, Day at the Park, spróbujmy zagrać w pierwszą rundkę. Do wyboru mamy Johnny'ego and Jima i w zasadzie tylko tyle, bo na razie tylko tak ten. Zresztą znacie tą postać z Happy Wheels, ja sam nie grałem nigdy, ale sporo się naoglądałem. Niestety w żaden sposób nie jestem w stanie tego specjalnie ściszyć, także będziecie musieli przeżyć to, że od czasu do czasu będzie jakieś głośniejsze brzdąganie. Dobra. Jeszcze będę się starał, żeby tej krwi nie było za dużo, ale niestety czasami tego się nie da po prostu przeskoczyć. Czasami to jest dramat. A do tyłu. O, jest. Czyżby to miała być meta? Czyżby to już? Uuu, i nic nie zrobiłem. Dobra, to idziemy zobaczyć inną planszę. Z tego co wiem, to gra jest w mocnej fazie beta, czy nawet alfa, więc co tutaj ja mam? Co ja mam? Gdzie ja mam tu jechać? Gdzie mam tu jechać? Dobra, tu jest jakaś dróżka w dół. Ale powiem wam, że w ogóle pomysł na stworzenie no tego całego Happy Wheelsa <laughs> w 3D jest całkiem spoczko. Czekajcie, gdzie by tutaj pojechać i co by tutaj, kogo by tutaj machnąć, albo co by tutaj machnąć. Zaraz Timmy wyleci. <laughs> On się fajnie tam maśta w tym foteliku z tyłu. To jakie to jest zabawne. Ale tutaj się nic nie dzieje. Wiecie, to najlepiej z tego co widzę, to na razie na tutorialu jest, bo tam się bardzo dziwne rzeczy dzieją. To ja wam pokażę może tutorial, będzie najprościej. A terrible tutorial. Dobra, i lecimy. Dobra, tutaj tak, to tam nie będę naczytał. Musimy po prostu od punktu A do punktu B dojść. I tu będą nam się działy dziwne rzeczy po drodze. Yeah, wheelie, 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 wheelie. Udało się. <laughs> Timmy'emu wyleciały nóżki przez fotelik. Ciekawe, czy to tak miało być. Dobra, tutaj trzeba będzie... Holy shit. Oj, Timmy chyba wyleciał. No trudno się mówi. No to <laughs> mniejszy balast. A tutaj rozumiem, że się robi te, patrzcie. O, ale zrobiłem normalnie backflipa, backkick, side flipa, jak to mówi Hunter. A to dziwne było, bo bardzo niewiele się mu stało temu. Czekajcie, bo aż jestem... <laughs> <laughs> Znaczy nie, miałem się starać, żeby nie było krwi. Dobra, będę się starał, żeby nie było krwi. Okej. Dobra, jest. Przejechaliśmy tędy. Ale to nawet śmieszne było, musicie przyznać. No, ta gra jest wyjątkowo brutalna, tak już wspominałem chyba o tym. Ajajajajajajajajaj. Aha, tędy można wjechać? No dobra, no to jadę tędy. Dobra, dobra, dobra. Jak? Przecież tym się sterować nie da. Dobra, teraz będzie fajnie. Mówię wam. Skakuj, Timmy, będzie fajnie, przewiozę cię. Tak mu powiedział tatuś, zanim pojechali dalej. No tego to się nie spodziewałem, szczerze powiedziawszy, że to takie parkury. Okej, respawn. Ciekawe, co nam jeszcze przyszykowali nowego. Guts and Glory. No, czyżby to miało podbić YouTube? Chociaż na razie, mówię, jest w bardzo fazie takiej tej i nawet ciężko to zdobyć. Jest, zaliczony kolejny punkt. Aha, aha, tutaj są te haczyki. Przejadę? Jest, przejechałem. Dobra. Co tym razem nam przyszykowali twórcy? Co tu jest? Controller Action Z, Headlight. Aha, czyli muszę... A, patrzcie. Muszę O, przejechałem. Przejechałem i nic mnie nie zabiło. O, żeż ty w dzwoneczek. No powiem wam, że tu hardkorowe TT takie niektóre TT się robią. Okej. Aha, no to już się najeździłem. Dobra, jedziemy. Damy radę. 177 metrów skoczyłem. Nie mam pojęcia gdzie, ale według gry skoczyłem 177 metrów. No, no ledwo żeś się puknął o podłogę, a ten już... Co za gunwo. To nie fajne takie. Okej. No co? To szalony. O, dobra, jest, jadę. Jadę. Jest? Okej, dojechałem. Co ja tu teraz mam? Slow down. Speed isn't always the solution, czyli prędkość nie zawsze jest rozwiązaniem. Okej. Rozumiem. Dobra. Powolutku. I skok. Jej! Co to do cholery było? Piłeczka mnie zaatakowała. No takie żarciki, dobra. What the hell? What the hell? Dobra, Timmy, leć, elo. Wow! <laughs> Ja nie, no jest chore. Psychopata robił. Psychopata robił tą grę. Nie ma innego wyjścia. Cyku, cyku. Cyku, cyku, na patyku. O, dobra, Timmy elo. Dobra, damy radę. No jak ja mam to przyjechać? To już jest meta, no. Cholerstwo, cholerne cholerstwo. <laughs> Ja tak nie chcę. To mnie nie lubi, ta gra mnie nie lubi, no. O, dobra, wyminąłem nawet Timmy przeżył. O, wszyscy przeżyli na razie. O, wszyscy żyją. Wszyscy żyją. Wszyscy żyją. Wszyscy przeżyli. Tum, tum. Very nice. Very nice, very nice. Ona jeszcze nawet jej na Steamie nie ma, słuchajcie, ta gra. Można ją zdobyć gdzieś tam po prostu na jakichś stronach internetowych. Ale jak chcecie poszukać, to nie jest trudna do znalezienia. Nazywa się, zresztą już wiecie, jak się nazywa, bo macie nawet w tytule. Mam nadzieję, że wam się spodobał krótki, bo krótki, ale treściwy odcineczek. Jeżeli chcielibyście więcej z tej gry, no to myślę, że można byłoby coś z tym powalczyć. I ja was serdecznie zapraszam do skomentowania tego, czy chcecie, czy nie. No i do zostawienia do łapki w górę. Także dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. I do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.